Większość ludzi myśli, że aby zmienić swoje życie, potrzebuje ogromnej zmiany, jakiegoś przełomu czy odwrócenia całego życia do góry nogami. Ale co jeśli ci powiem, że wystarczą małe zmiany rozłożone na dłuższą perspektywę? Co jeśli moglibyśmy osiągnąć ogromne przemiany dzięki drobnym poprawkom w naszych codziennych rutynach? Często umniejszamy wartości małym zmianom, które w dłuższym okresie czasu mogłyby okazać się wielkimi zmianami. Zapominamy, że wielkie zmiany nie przychodzą z dnia na dzień, a kształtują się latami. Prawdziwe zmiany pochodzą z efektu kumulacji setek decyzji i nawyków, które z czasem składają się na niezwykłe rezultaty, zmieniając nasz styl życia, nasze zachowania i naszą tożsamość. James Clear w swojej książce Atomowe nawyki. Drobne zmiany, niezwykłe efekty, używając przykładów z różnych dziedzin, pokazuje nam proces budowania dobrych nawyków i pozbywania się tych złych. Ta książka pomoże Ci zdrowiej żyć, być szczęśliwszym i bardziej produktywnym człowiekiem. Omówimy cztery główne idee zawarte w tej książce. Te idee to siła codziennych, jednoprocentowych zmian. Dlaczego zamiast skupiać się na celach, powinniśmy skupiać się na systemach? Dlaczego tożsamość jest ważniejsza od wyników? Poznamy cztery podstawowe prawa zmiany zachowań. Numer jeden. Dlaczego jeden procent to tak naprawdę bardzo dużo? To prosta matematyka. Rok ma trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Poprawiając się o jeden procent każdego dnia, staniesz się trzydzieści siedem razy lepszy. W drugą stronę, jeżeli codziennie przez rok pogarszałbyś się o jeden procent, to spadasz praktycznie do zera. Czasy, w których żyjemy, przyzwyczaiły nas do natychmiastowej gratyfikacji. Dlatego trudno jest docenić coś, co buduje się stopniowo w długim terminie. Niestety przez to łatwiej popadamy w złe nawyki. Kolejna kwestia to określenie zwane przez Jamesa Cleara jako płaskowyż ukrytego potencjału. Polega to na tym, że efekty pojawią się dopiero po przekroczeniu pewnego progu, choć większość ludzi zakłada, że poprawa będzie następować po linii prostej. Niestety efekty przychodzą z opóźnieniem, a to prowadzi do tak zwanej doliny rozczarowania. Jest to miejsce, w którym wielu ludzi się poddaje. Pamiętaj, w momencie, gdy dobre nawyki robią z czasu twojego sprzymierzeńca, złe robią z niego wroga. Numer dwa. Skup się na budowaniu systemu, a nie na celach. James Clear opisuje cztery problemy związane z celami. Zwycięzcy i przegrani mają te same cele. Cel sam w sobie nie odróżnia ludzi od siebie. Cel daje tylko chwilową zmianę. Co z tego, że posprzątasz biurko, jeśli nie zmienisz systemu, szybko wróci ono do poprzedniego stanu.
Cele ograniczają szczęście. Zakładamy, gdy będę miał X, to będę szczęśliwy. Prowadzi to do odkładania szczęścia na później. Cele kolidują z długoterminowym rozwojem. Gdy ustalisz sobie, że chcesz na przykład zbudować swoją wymarzoną sylwetkę, to co w momencie, gdy już ją zbudujesz? Czy przestaniesz ćwiczyć? Dlatego właśnie cele pozwalają ci wygrać grę, a systemy pozwalają grać w nią dalej. Numer trzy. Musisz zmienić tożsamość. Clear podkreśla, zmiana tożsamości to gwiazda przewodnia zmiany nawyków. To bardzo proste. Większość osób patrzy na to odwrotnie. Zamiast zmienić swoją tożsamość, aby osiągnąć wyniki, często ustalają od razu, jaki chcą wynik, nie zmieniając tożsamości. Jednak kluczem do rozwiązania równania jest zmiana tożsamości. Posłuchaj. Najsilniejsza motywacja pojawia się wtedy, gdy nawyk staje się częścią twojej tożsamości. Więc zamiast ustalać chcę mieć taką sylwetkę, ustal jestem osobą, która ćwiczy regularnie. Zamiast chcę schudnąć, jestem osobą, która dba o zdrowie. Numer cztery. Cztery prawa zmiany zachowań. Budowę nawyku możemy rozbić na cztery etapy. Sygnał. Bodziec, który skłania nas do określonego zachowania. Pragnienie. Zmiany. Osiągnięcia celu, uzyskania nagrody. Reakcja. Nawyk. Konkretne działanie. Nagroda. Ostateczny cel nawyku. Odpowiadają im cztery prawa. jeden. Uczyń to oczywistym. Chcesz zacząć pisać dziennik dziesięć minut przed pójściem spać? Świetnie. Połóż go koło łóżka. dwa. Uczyń to atrakcyjnym. Połącz nawyk z czymś przyjemnym. Na przykład podczas spacerów słuchaj podcastów. trzy. Uczyń to łatwym. Możesz na przykład zacząć czytać książkę dwie minuty dziennie. cztery. Uczyń to satysfakcjonującym, dodaj natychmiastową nagrodę. Na przykład gorąca kąpiel po treningu. Dobre nawyki powinny być oczywiste, atrakcyjne, łatwe i satysfakcjonujące. Złe nawyki powinny być niewidoczne, nieatrakcyjne, trudne i niesatysfakcjonujące. Podsumowanie. jeden. Atomowe nawyki to siła systemów, a nie celów. dwa. Tożsamości, a nie wyników. trzy. Małych zmian, a nie drastycznych rewolucji. Nie ma jednej odpowiedzi, ile trwa budowanie nawyku, bo nawyki to nie linia mety, tylko styl życia. Najważniejsze, drobne zmiany kumulują się w ogromne efekty. Atomowe nawyki mogą wydawać się małe, ale z czasem mają niezwykłą moc, by odmienić nasze życie. Daj znać w komentarzu, jaki nawyk chciałbyś wypracować. Dzięki za obejrzenie.